Safe driving to przede wszystkim kierowca. Kierowca, który świadomie korzysta ze swojego auta i z systemów, w które to auto jest wyposażone. Kierowca, który potrafi dostrzegać niebezpieczeństwo na drodze i zagrożenia i umiejętnie sobie w sytuacji zagrożenia właśnie na tej drodze poradzić. Eco-driving. Jak dotrzeć z punktu A do punktu B, niekoniecznie wolniej, ale na pewno oszczędniej. Na szkoleniu eco-drivingu pokazujemy kursantom, jak poruszać się samochodem zgodnie z zasadami eco-drivingu, żeby ich czas przejazdu się nie wydłużył, pozostał ten sam, a czasem nawet krótszy, przy oszczędnościach, które wynikają z takiego stylu jazdy. W offroadzie przede wszystkim chodzi o to, żeby umiejętnie poruszać się po terenie, który jest dla nas trudny, trudniejszy niż utwardzone szlaki. Jeżeli zjeżdżamy z dróg utwardzonych, musimy sobie zdawać sprawę z niebezpieczeństw, jakie na nas czyhają na tych drogach i umiejętnie wykorzystać wszystkie możliwości naszego auta, które nam oferuje. Kierowca defensywny to kierowca, który unika zagrożeń, planuje swoją drogę, współdziała z innymi kierowcami na drodze i przy wykorzystaniu wszystkich tych metod i technik bezpiecznie porusza się po drogach, nie prowokując różnych sytuacji na drodze, przede wszystkim tych niebezpiecznych.
Dzięki takim szkołom i dzięki takim zajęciom na pewno będzie chyba trochę bezpiecznie na tych drogach, szczególnie w naszym towarzystwie i w naszym <laughs> otoczeniu.
I wydaje mi się, że każdy, kto zdał prawo jazdy, powinien w takim kursie uczestniczyć, żeby rozwijać swoje umiejętności, plus zobaczyć, jak mało się umie.
Organizacja szkolenia tutaj na bardzo wysokim poziomie. Małe grupy, dla każdego jest samochód, każdy ma takie same szanse i przede wszystkim wszyscy się traktują równo i jest bardzo fajna atmosfera.
Jeżeli chodzi o organizację, jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Przede wszystkim instruktorzy, myślę, że tutaj się ze mną Ania zgodzi, bo to nie tylko chodzi o technikę jazdy, ale też o niesamowitą wiedzę merytoryczną, a przede wszystkim znają swój produkt, czyli też markę Skoda.